Jeszcze nie doczekaliśmy się polskiej premiery Padfona drugiej generacji, a już w tym momencie mam okazję trzymać w ręce Padfona trzeciej generacji, czyli Asusa Padfone Infinity. Bardzo ciekawe, bardzo fajne urządzenie, wykonane w całości z aluminium, w tej samej stylistyce co inne sprzęty, które od kilku miesięcy wypuszcza na rynek Asus. Mamy tutaj dość przyjemną, sympatyczną teksturę. Urządzenie jest smukłe, płaskie. No i podobnie jak inne firmy, Asus wsadził do niego wszystko co najlepsze. Mamy więc w samym telefonie ekran o rozdzielczości Full HD, jest to matryca typu IPS, 5-calowa, jest procesor Qualcomm 600, czterordzeniowy, taktowany z częstotliwością 1,7 GHz. Jest z tyłu 13-megapikselowa 13-megapikselowa, przepraszam, kamera z lampą doświetlającą, z przodu 2-megapikselowa kamera do wideorozmów. Sam tablet, do którego smartfon podłącza się dokładnie tak jak do Padfona drugiej generacji, również wyposażony jest w ekran o rozdzielczości Full HD o gęstości pikseli, nie wiem jaka jest tutaj gęstość pikseli, ale jest jasność na poziomie 400 nitów. Sam Padfon, czyli telefon, wykonany jest z aluminium, natomiast stacja dokująca wykonana jest z tworzywa sztucznego. Zgodnie z zapewnieniami producenta, nowy Padfon powinien zapewniać do 19 godzin pracy z łącznością 3G. Urządzenie zapowiada się naprawdę bardzo ciekawie i no, jak to zwykle bywa, czekamy na doniesienia o dostępności w Polsce oraz cenie. Aczkolwiek, prawdę mówiąc, no, biorąc pod uwagę opóźnienia, jakie były z dostępnością Padfona drugiej generacji, nie spodziewałbym się, że tablet szybko trafi na polski rynek.